Teren na przyjęcie Wiecznej Miłości jest już gotowy. Na specjalnym miejscu między budynkami ratusza i starostwa powiatowego stoi już cokół, który okala kolorowa kostka. Specjalna uroczystość odsłonięcia pomnika odbędzie się ostatniego dnia sierpnia.
Wiemy z przekazów od pana Wojtka Siudmaka, że już jest rzeźba dopracowywana, doprecyzowywana, bo jest już odlana. Teraz są nakładane odpowiednie warstwy. No i mamy nadzieję, że w drugiej połowie sierpnia właśnie będzie przewieziona i zainstalowana. trzydziestego pierwszego tak symbolicznie nadajemy, jakby powołujemy do życia tą ideę. O niej mówiło się od kilku lat, teraz zaczyna się jej prawdziwe życie, czyli od tego, kiedy pomnik stanie w Wieluniu. Natomiast w Kielcach rzeczywiście dzień później zostaje przyznana po raz pierwszy Nagroda Pokoju. I to jest jakby drugi już pomalutku etap tego projektu, co nie znaczy, że on wychodzi z Wielunia, bo on miał wyjść z Wielunia i takie były założenia tego projektu, żeby usłyszał o nim cały świat. Pan burmistrz wybiera się do Kielc, zresztą w kilka miejsc, które będą sławiły Wieluń, bo tak sądzimy, że ta idea będzie właśnie temu służyła. No na pewno będziemy się starali też tam docierać. No pan Wojtek jest ambasadorem naszego miasta, więc tam gdzie on i ta idea z pewnością przyjdzie być i nam.
Droga do wieluńskiego finału Wiecznej Miłości trwała prawie dziesięć lat. Kamień węgielny pod budowę pomnika wmurowano bowiem w dwa tysiące czwartym roku. Cztery lata później, w dwa tysiące ósmym, uroczyście odsłonięto prototyp rzeźby wraz z okalającą go promenadą. Artysta w udzielanych wywiadach, także dla naszej stacji, cały czas podkreśla, że projekt wykracza daleko poza nasze miasto.
W takim projekcie tu nie, nie należy nikogo przekonywać, bo to jest po prostu nasza wspólna, wspólny cel, powiedzmy. Jeśli my tego nie zrozumiemy, to świat po prostu o nas zapomni. Projekt ma wielką siłę, proszę mi wierzyć, on wyszedł poza moją y, twórczość, poza moją osobę. Liczy się właśnie ten cel. I y, tu nie ma żadnego egoistycznego podejścia z mojej strony. Jest ten cel główny, cel, y, cel Wielunia, cel Polski i w końcu cel pokoju. Y, a y, po jakimś czasie moje nazwisko być może całkowicie zostanie zgaśnie i zostanę jako malarz, natomiast chciałbym, żeby to zostało tym, tak jak Francis Lai mówi, żeby to zostałem, zostało tym symbolem uniwersalnym. Robimy pewne dzieła, które nie, których nie wiemy ani przeznaczenia, ani powodu. One zaczynają istnieć po jakimś czasie. Myślę, że tak jest z tym projektem.
Zorganizowanie wieluńskiej uroczystości odsłonięcia rzeźby leży po stronie magistratu. Jak zatem będzie ona wyglądać?
Uroczystość odsłonięcia, ponieważ jest to w Wieluniu, przygotowujemy my jako gmina Wieluń. Kulminacją oczywiście po samej uroczystości i takim technicznym odsłonięciu pomnika, na którym przewidziane są okolicznościowe przemówienia, kilka słów oczywiście o sponsorach, bo warto podkreślić, że ten pomnik powstaje za pieniądze sponsorów. To jest blisko pół miliona złotych, które Fundacji Arkana dwadzieścia jeden udało się zebrać i to oni y, są jakby no spiritus movens tego całego przedsięwzięcia, także to się udało. Natomiast my jako gmina y, Podczas uroczystości i po zakończeniu, tak jak powiedziałam, takiego oficjalnego odsłonięcia wchodzi Filharmonia Łódzka i tutaj, no, myślę, że coś dla ciała i dla ducha, ponieważ uczta bardzo mocny akcent artystyczny, ponieważ to właśnie w Wieluniu kończy swoje tournée Wędrowny Festiwal Filharmonii Łódzkiej Kolory Polski i to będzie właśnie koncert finałowy, kończący całą trasę, która rozpoczęła się w Bełchatowie, a skończy właśnie w Wieluniu dziewiąta symfonia Ludwika van Beethovena, Oda do radości w wykonaniu chóru Filharmonii, także myślę, że wszyscy fani muzyki klasycznej, ale nie tylko, bo to naprawdę utwory, które, proszę Państwa, znacie i lubicie, chociaż może nie do końca zdajecie sobie sprawy, bo one cały czas żyją, to jest klasyka, więc zapraszamy, jeśli chcecie usłyszeć to na żywo.
Czyli akcent artystyczny będzie. Odsłonięcie pomnika nastąpi dokładnie o godzinie dziewiętnastej, zaś o dwudziestej odbędzie się koncert Filharmonii Łódzkiej.